Hejka, cześć, witajcie na kanale Kot na Książki, ja jestem Wiktoria i zapraszam Was dzisiaj do nowego filmiku, w którym pokażę Wam e, książki, takie krótkie książki do trzystu stron, e, które Wam polecam, pozycje, które warto przeczytać, e, a są krótkie, mm, przepraszam za psy, <laughs> a są krótkie, e, więc myślę, że można je w jeden wieczór sobie e, właśnie się z nimi zaznajomić. E, I co? Pierwszy, mam tutaj różne gatunki, więc zacznijmy od klasyki i od doktora Jekylla i pana Hyde'a. Mnie do przeczytania tej książki zainspirował serial Once Upon a Time, gdzie właśnie pojawił się doktor Jekyll i pan Hyde. I właśnie chciałam poznać tę historię bardziej. No i przez to, że ja już ją znałam, wiedziałam, co się wydarzy, no to nie było dla mnie jakieś odkrycie, jakieś coś wow, aczkolwiek jeśli ktoś nie zna fabuły, to nie, nie wie, o co chodzi właśnie, kto to jest ten doktor Jekyll, a kto to jest ten pan Hyde, to zdecydowanie polecam, chociaż myślę, że bardzo dużo osób wie już jakiś zarys mniej więcej tej książki, a ja nie chcę Wam za dużo opowiadać i nie czytajcie opisu z tyłu. To jest taka opowieść o dwoistości ludzkiej natury, że człowiek nie jest tylko zły i nie jest tylko dobry. Jest to właśnie opowieść o tym, z czego tak naprawdę składa się człowiek i czy jego był tylko dobry albo tylko zły, czy byłby człowiekiem. Piękna książka, bardzo dobra, uważam, że zdecydowanie warto ją przeczytać. Raczej podejść z otwartą głową, no wiadomo, dużo spoilerów możecie znaleźć, czy to w, ogólnie w kulturze, więc uważam, że no, mało jest osób, które raczej nie wiedzą, o co chodzi w tej książce, właśnie z doktorem Jekyllem i panem Hyde'em, aczkolwiek zdecydowanie, jeśli nie wiecie, to sięgnijcie po tę książkę, warto. Dobrze, następnie mamy książkę, którą się tak strasznie bardzo zachwycałam, a mianowicie Ukochane równanie profesora Yoko Ogawy. Tyle razy już chyba na tym kanale o niej mówiłam, ale powiem jeszcze raz, bo warto ją przeczytać. Ma ona stron, yy, w ogóle pobrudzona jest, nie wiem od czego, pewnie od kota, bo mój kot brudzi mi strasznie książki. Ma ona niecałe dwieście stron, więc no, cudowna. To było chyba... Była to pierwsza, pierwsze spotkanie z właśnie azjatyckim autorem dla mnie i byłam zachwycona, szczerze powiedziawszy. Co jeszcze tutaj? Trochę o fabule, ale nie za dużo, bo znowu ponownie mamy tutaj z dwieście stron niecałe. Więc tak, mamy tutaj profesora matematyki, już starszego człowieka, który cierpi na zaburzenia pamięci. I co osiemdziesiąt minut traci właśnie pamięć. Tak, po, chyba po wypadku on od tego czasu ma pamięć tylko taką krótką, właśnie osiemdziesiąt minut trwa i cały jest oblepiony takimi różnymi karteczkami, gdzie właśnie ma napisane: jestem profesorem matematyki, coś tam, coś tam. I przychodzi do niej gosposia i właśnie to z jej perspektywy No nie gosposia, to właśnie z jej perspektywy poznajemy całe losy bohaterów. I ta gosposia ma cudownego syna, którego sam profesor nazywa pierwiastkiem. Więc tu piękne opisane są relacje między właśnie tym pierwiastkiem a profesorem. I no, jest bardzo dobra ta książka, mimo różnych właśnie, znaczy ja i tak lubię matematykę, ale jeśli ktoś nie lubi matematyki, to nie przerażajcie się tym, że to jest ogólnie dużo jakichś wtrąceń matematycznych, dużo różnych równań, jakichś takich obliczeń, bo właśnie to taki dodaje smaczek tej książce. Dobrze, następną mamy książkę mojego kochanego autora, czyli Orwella, a mianowicie Folwark Zwierzęcy, który przeczytałam ostatnio. Tak, już był chyba z niego wrap-up, tak, więc ostatnim wrap-upie się bardziej nad tą powieścią, tą, tą pozycją rozwodziłam. Mamy tutaj właśnie folwark, dworski folwark. Książka również ma stron sto trzydzieści, więc jest cieniutka. Mamy tutaj folwark dworski na czele z panem Jonesem. Tak, dobrze mówię? Z panem Jonesem. Ostatnio też chyba sprawdzałam.
Tak.
Mamy tutaj folwark dworski na czele z panem Jonesem i za sprawą snu pewnego knura zwierzęta postanawiają się zbuntować przeciwko ludzkości i stworzyć swój własny folwark zwierzęcy własnymi prawami. Więc to jest bardzo dobra książka. Natomiast nie jest to tak naprawdę książka o zwierzętach, ale tak naprawdę o ludziach, czyli o tym, jak dochodzi do rewolucji, co rewolucja za sobą niesie, jak dochodzi, jak się w ogóle zaczynają rządy totalitarne. I to jest wszystko w tym pokazane, że nie ma tak naprawdę warstw, są warstwy, nie ma tak naprawdę, że wszyscy są równi. I to jest tak dobrze właśnie ukazane w tej książce. Tak samo zmiana praw, tak jak się podoba właśnie rządzącym. Wszystko, jakby rządzący wszystko może, a podwładni no tak naprawdę nic. I tak naprawdę nie powinni mieć świadomości e, prawdziwych tych praw. Więc to jest tak dobra książka. Ojeju, ja się na, na pewno to będzie książka mojego życia, więc zdecydowanie polecam. Tak samo rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, ale już tutaj mi się nie, yy, nie dało rady go zmieścić, bo on ma ponad trzysta stron. Yy, dobrze. Teraz już przejdźmy do troszkę innych gatunków, a mianowicie mam tutaj kryminał. I kochaną Agatę Christie, którą uwielbiam. Przeczytałam od niej trzy książki i tą, tę mam w domu, więc Wam ją polecam. I to jest Nie było już nikogo, mieści się w naszym tutaj e, zamiarze, bo ma, no, ma około dwieście piętnaście, dwieście piętnaście stron.
I opowiada on, już znowu mówiłam w poprzednim wrap-upie o niej, bo to jest taka świeżynka, ale jestem w niej zakochana i na pewno chcę inne książki Christie czytać. Opowiada ona o właśnie, jest tutaj dziesięć osób, które z różnych przyczyn przybywają na pewną wyspę. Jakby zostają zaproszenia, tylko no każdy wiadomo dostaje jakieś inne zaproszenie, na przykład, nie wiem, od, od, od to jest w ogóle od, jakiejś, od jakiegoś państwa, od jakiejś pani i pana, którzy w ogóle nie pojawiają się na tej wyspie. E, I e, wszędzie wiszą, w każdym pokoju z tych właśnie gości na tej wyspie, na tej wyspie, na tej wyspie e, wiszą wierszyki o dziesięciu żołnierzykach, którzy umierają po kolei. I tak właśnie się dzieje w rzeczywistości. E, Te żołnierzyki, żołnierzyki, ci ludzie są jakby jak te żołnierzyki i umierają właśnie w taki sam sposób, jak jest y, pokazane w, na, na, w tym wierszu. Y, I właśnie y, to jest tak jakby, lu, uwielbiam to, w, uwielbiam taki rodzaj kryminałów, gdzie mamy na przykład osoby zamknięte w jakimś pomieszczeniu czy w jakiejś wyspie i to z nich ktoś jest właśnie tym zabójcą i właśnie tutaj tak samo jest. Ktoś na wyspie z tych dziesięciu, dziesięciorga osób jest zabójcą i kiedy już myślałam, że wiem, okazywało się, że ta osoba umierała, czyli no nie mogła być zabójcą i tak dalej. I byłam zaskoczona, chociaż można było się tego spodziewać, no ale Wam nie powiem dokładnie kto, no bo wiadomo, no to jest rozwiązanie zagadki. Ale zdecydowanie polecam. Słyszałam, że to jest najlepsza książka Christie, więc zdecydowanie warto, cieniutka, szybko się czyta, bo bardzo wciąga i polecam. Następnie mamy coś dla fanów horroru i opowieści na faktach, bo mianowicie Przeklęty dom, histo- Przeklęty historia domu Smurlów. Mamy tutaj właśnie Ed i Lorraine Warrenowie z Robertem Curranem, Jackiem i Janet Smurl. Książka pełna ilustracji. Znaczy pełna. Książka zawiera zdjęcia prawdziwej tej rodziny. Mogę Wam tak z bliska pokazać trochę. To jest prawdziwa właśnie, prawdziwa, prawdziwa rodzina Smurlów. Opowiada o właśnie nawiedzonym domu. Rodzina przeprowadza się do bliźniaka, tak? Z jednej części mieszkają starsi, czyli tam babcia, dziadek i tak dalej, a w drugiej części właśnie rodzina z dziećmi. I dzieją się tutaj różne rzeczy, tak jak to w nawiedzonych domach, tak jak to w wszystkich horrorach. To jest ponoć na faktach. No nie wiem, tak, nie jestem pewna, czy to jest na faktach, aczkolwiek lubię takie książki czytać. Jak coś jest na faktach i jak oglądacie powiedzmy horror, nie? Oglądacie sobie, oglądacie horror i na końcu macie ten historię opowiedzianą na faktach, jest od razu tak jakoś bardziej się człowiek boi, nie? Więc no ja lubię takie <laughs> książki. Strasznie się jej bałam. Jak na przykład miałam czytać ją u siebie w mieszkaniu tam w, w Toruniu w pokoju, no to się bałam po nocach czytać. Czytałam tylko w dzień. No tutaj w domu to też inaczej, ale wtedy się bałam. Mamy tutaj jakiś Z różnych perspektyw tę historię opowiedzianą, jakieś też i wywiady i, i takie, no. Także no polecam, no po prostu dom, nawiedzony dom, yy, gdzie są jakieś demony, mam tutaj Eda i Lorraine Warrenów, których uwielbiam, <laughs> chociażby z obecności. To jest mój ulubiony w ogóle horror, mm, więc no jak jest coś z Ed i Lorraine Warrenowej, no to ja czytam, uwielbiam. I to też ma stron równo trzysta, mam przeczytam trzysta jeden, więc mieści się w naszej kategorii. Yy, mam jeszcze tylko trzy książki, więc już tak na szybciutko. E, mianowicie mamy tutaj e, literaturę faktu, którą moja siostra również czytała, czyli Kiedy umrę, zjesz mnie kocie, mm, Katie Doughty, Caitlin Doughty, no nieważne, tej autorki. I jest to właśnie takie krótkie odpowiedzi na różne dziecięce pytania. Dzieciaki zadawały, to w ogóle kobieta jest pracowniczką domu pogrzebowego, dobrze tak?
Tak, proszę więc zobaczymy
Pracownicą domu pogrzebowego i odpowiada na pytania zadane przez różne ciekawe, ciekawskie dzieci. Ja już kiedyś o niej opowiadałam. Na przykład mamy, czy można oddać krew po śmierci, albo dlaczego zwierzęta nie rozkopują wszystkich grobów, czy na przykład co robi, zrobić, kiedy ziemia jest zbyt zamarznięta, żeby można było pochować zmarłego. I mamy tutaj też bardzo pasujące, adekwatne ilustracje do każdego jakby takiego rozdziału. Te rozdziały są naprawdę krótkie. Ile one mają stron tam?
Nie wiem, z pięć stron.
Około pięć stron. Także no, można sobie tak dawkować to, ponieważ no, każdy rozdział jest o czymś innym i, i raczej się nie łączą. Wszystko jest wszystko w ogóle jest dotyczące śmierci i, i truchła, i zmarłych ludzi i tak dalej. Nie tylko w sumie chyba ludzi. E, więc
No, o zwierzętach też jest.
tak, bardzo ciekawa w ogóle jest, ciekawa też grafika i ciekawy tytuł, więc myślę, że, że to tak y, przyciąga bardzo. A książka uważam, że jest po pierwsze zabawna, a po drugie można się bardzo dużo z niej dowiedzieć różnych ciekawych y, takich anegdotek, y, które no nie wiem, czy się przydadzą, ale po prostu fajnie, fajnie jest wiedzieć. Ja, ja lubię różne ciekawych, różnych ciekawych rzeczy się dowiadywać. E, na przykład, czy kot mi wyżre oczy, jak umrę, nie? <laughs> I Martyna, jak Ci się podobało?
Bardzo dobra, ale chyba więcej powiem, jak będziemy, wiesz, mieli no, książki przeczytane.
Wrap-up? A to ty chcesz nagrywać wrap-up?
Tak.
Dobra, więc słuchajcie, ym, zamiast sama będę nagrywać, to teraz Martyna będzie mi się tutaj wcinać.
Bo ja mam już cztery książki przeczytane w tym miesiącu.
Tak, jestem z niej dumna. Martyna,
Trzy, trzy i prawie dokończam czwartą.
Martyna czyta dużo, dużo teraz książek, no dużo, jak na nią, to dużo potrafiła, bo tak to czytała jedną książkę przez dwa miesiące, a teraz cztery książki na, na miesiąc, więc będzie miała co opowiadać, także będzie miała co opowiadać. Ja myślałam, że sobie sama nagram wrap-up, no ale skoro ona już chce, no to o tej książce Wam opowie więcej Martyna we wrap-upie, a ja z mojej strony mogę ją polecić i uważam, że i dla dzieci, może nie dla takich dzieci, ale tak nie wiem, jedenaście dwanaście lat spoko, i dla ludzi, nie wiem, dwadzieścia lat, czy, czy nawet czterdzieści, to jest po prostu e, Jakby anegdotki opowiedziane w taki bardzo zabawny sposób. I oczywiście naukowe, tam mamy również takie biologiczne czy chemiczne naukowe wyjaśnienia, więc to nie jest jakaś taka tylko zabawna książka, ale też uczy, no nie? Dalej mamy dwa romanse, czyli coś na przykład w lato. Ja uwielbiam czytać, bo to się szybko czyta. To jest takie po prostu, no, no wiecie, no romanse w lato no mają jakiś inny vibe, nie? Tutaj mój kochany Sparks i Pamiętnik. Kocham, kocham, kocham. Chociaż film, według mnie wolę film po prostu. Ale pamię- pamiętnika tutaj nie mogło zabraknąć, bo ma on stron, słuchajcie, dwieście pięćdziesiąt dwa, więc jeszcze do trzystu stron się mieści. Jest szybki do przeczytania, super cudowny, po prostu to jest romans. No chyba każdy wie, o czym jest pamiętnik, a jak nie wie, to ja Wam w skrócie szybko powiem. Jest tutaj właśnie historia starszej pani, która jest w domu opieki i, i właśnie no, ma Alzheimera chyba, tak? Albo demencję, znaczy ma chyba Alzheimera. Bo Marta też oglądała ze mną film kilka razy chyba.
Tak, bardzo polecam każdemu.
<laughs> Tak, ja też polecam.
Znaczy nie wiem, prawie każdy oglądał pamiętnik.
Ja kocham. Szkoła Uczuć, Pamiętnik i Piękna i Bestia są moje trzy top, top filmy. <laughs> Więc tak. Pamiętnik opowiada właśnie, jak już mówiłam, historię kobiety starszej, chorej na Alzheimera w domu opieki i mężczyzny, który przychodzi i czyta jej książkę. A książka okazuje się pamiętnikiem. No, przy, jakby czyta jej książkę, czyta jej pamiętnik, po prostu. Jak byli młodzi, jak się poznali. Wszystko, co o, właśnie on pamiętał, zapisał w pamiętniku i teraz czyta jej codziennie. Codziennie, aż to już mi ciary. Po prostu to jest tak wzruszające. Czyta jej codziennie, aby ona choć trochę mogła odzyskać pamięć. Nieraz jej się to udaje na, na nie wiem, chociażby dwie minuty czy na godzinę odzyskać tę pamięć. On jest tym najszczęśliwszym człowiekiem. Nieraz niestety nie, ale no piękna historia takiej miłości y, aż do śmierci. Polecam. A, polecam. <laughs> Dobrze, i ostatnią książkę to jest książka mojej przyjaciółki Wiktorii Piotrowskiej W blasku cieni. Również jest, jest dość cienka, bo ma tam trzysta pięć stron, ale dobra, stwierdziłam, dobra, powiedzmy jest tak pięć stron powyżej trzystu, no to jeszcze mogę Wam o niej wspomnieć. Znowu to jest romans i też nie jest młodzieżówka, tylko to typowy taki, no romans, no. Mamy młode małżeństwo, Blankę i Aleksego. Wydawałoby się, że wszystko będzie w porządku, natomiast przez jedną chwilę nagle ich życie staje do góry nogami. Ja też recenzowałam tę książkę, tak właśnie więcej o niej mówiłam, bo cały film był na jej temat, więc macie tutaj w karcie. I zdecydowanie ją polecam. Jest to wzruszająca książka, ja na pewno na niej płakałam. W każdym razie jest tutaj pokazana właśnie choroba, problemy ludzkie i no smutna historia, ale kończąca się tak jakby dająca taką nadzieję, taką iskierkę w tunelu, więc no piękna, romantyczna historia młodego małżeństwa i borykanie się z takimi pewnymi problemami i chorobami, więc polecam zdecydowanie bardzo mocno.
Także no, czytajcie, kupujcie. Polecam. I to chyba wszystkie książki, które czytałam, które jakoś super zasługują na polecenie i są do trzystu stron. Może o czymś zapomniałam, nie wiem, na pewno o czymś zapomniałam. Na pewno książek, których tutaj nie mam, a czytałam do trzystu stron, na pewno jest dużo i o nich na pewno zapomniałam. Chociażby, nie wiem, pożyczałam na przykład od jakichś koleżanek czy coś, no i w każdym razie no, te, te osiem książek na pewno wam, na pewno jest osiem? dwa, cztery.
Tak jest osiem.
Te osiem książek nam, wa, nam, yy, sobie też, ale wa, wam bardzo polecam, Martynie też, ale no nie wszystkie na teraz. No i co, yy, więc napiszcie koniecznie, jakie książki do trzystu stron, stron skradły yy, wam serce, jakie krótkie książki polecacie, ja z chęcią przeczytam te komentarze i może na którąś się skuszę, więc yy, co, życzę wam wszystkiego dobrego i pa pa!